Aleksander, zapraszamy Ciebie serdecznie. Praca była naprawdę wyjątkowa.
Szanowni Państwo, dzień dobry. Witam Państwa gorąco w ten niezwykły, wyjątkowy czas. Czas przed świętami Bożego Narodzenia, czasu bardzo ważnego, czasu poświęconego rodzinie, ale też czasu, który słynie z tego, że jesteśmy wyjątkowo życzliwi dla drugiego człowieka. Ponieważ jeden z naszych mieszkańców chciał być anonimowy, nie mogę mu podziękować z imienia, z nazwiska, ale jeszcze raz gorąco w imieniu nas wszystkich dziękuję, bo to dzięki jemu nakładowi pracy, z jego materiałów dzisiaj może, możemy podziwiać Te niezwykłe dzieło. Przy okazji również chciałbym podziękować wszystkim zaangażowanym, zarówno Centrum Kultury, pracownikom Centrum Kultury, panu dyrektorowi, który tu nocami nas wszystkich mobilizował. Dziękuję również wystawcom, producentom, którzy tworzą tą naszą kulturę, który, których produkty mogliście Państwo nabyć na dzisiejszym jarmarku. A teraz przechodzimy do otwarcia szopki.
Znowu święta, znowu święta, taki miły sercu czas. Każdy dobrze go pamięta, bo zostanie długo w nas. Znowu święta, znowu święta, słodkich marzeń piękny czas. Pozostanie długo, długo w nas. Dzwoneczek srebrny się lśni, dzyń, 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 dzyń. Kolęda znana gdzieś brzmi, li, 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 li. Mikołaj święty tuż, tuż, a z nim wielki wór prezentów. Czy ja śnię? A może to możliwe? Kto widział, aby w samym środku domu prószył śnieg? Czy to baśń? Czy tylko ja to widzę? Błagam, niech uszczypnie mnie ktoś spoza snu, bo tu w suficie dziura, a nad nią wielka chmura i sypie się z niej błękit do mojej piosenki. Całe refreny w śniegu, zwrotki zastygły w biegu i trochę drży mi głos, bo kto mi uwierzy w to? Już dzień coraz krótszy, noc nieba dotyka, na śniegu za miastem ktoś gwiazdki rozsypał. Zagrały bębenki i gęśle i basy, płynęła muzyka przez pola, przez lasy.
Piosenki z dzwonkami, świąteczne śpiewanie, skrzypeczki i flety z kapelą spotkanie, i gwiazda, i szopka, orszaki, wesołe piosenki z dzwonkami, śpiewanie zimowe. Bim, bam, bim, bam, bom, dzwoń, dzwoneczku, dzwoń. Bim, bam, bim, bam, bom, sanie szybko mkną. Bim, bam, bim, bam, bom, czeka każdy dom. Święta, święta jedzie mać i prezentów wiezie sto.